Cześć wszystkim, witamy na kanale Simple Plants. Zaczynamy przygodę w tym medium i mamy nadzieję dzielić się tutaj z Wami wieloma naprawdę fantastycznymi przepisami. Zaczniemy od sernikowego brownie, czyli jednego z naszych ulubionych klasyków. Do warstwy brownie będziemy potrzebować dwie szklanki płatków owsianych, jedną drugą szklanki orzechów włoskich, cztery łyżki kakao, jedną łyżkę budyniu czekoladowego, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną szklankę daktyli, dwie trzecie szklanki mleka oraz jedną cukinię startą na tarce, pięćdziesiąt gramów masła roślinnego oraz sto gramów gorzkiej czekolady. Daktyle wsypujemy do miski i zalewamy wrzątkiem. Odstawiamy na piętnaście minut. Do pojemnika blendera wrzucamy płatki owsiane. Blendujemy na proszek. Dodajemy orzechy włoskie i znów chwilę blendujemy. Dosypujemy budyń, proszek do pieczenia i kakao. Blendujemy jeszcze przez chwilę. Przesypujemy naszą mieszankę do miski. Daktyle odsączamy z wody i blendujemy wraz z mlekiem na gładki krem. Dodajemy go do miski z suchymi składnikami. Wrzucamy także startą cukinię i chwilę mieszamy. Czekoladę wraz z masłem rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Dodajemy do masy i bardzo dokładnie mieszamy. Przekładamy masę do tortownicy. Pieczemy w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około dwadzieścia minut. Całość odstawiamy do wystygnięcia. Do przygotowania warstwy sernikowej będziemy potrzebować jedną szklankę kaszy jaglanej, dwie łyżki cukru, czterdzieści gramów budyniu waniliowego i dwadzieścia gramów śmietanki kokosowej. Kaszę jaglaną gotujemy w dwóch szklankach wody. Budyń wsypujemy do kubka, zalewamy około dwiema mililitrami wody i mieszamy. Pod koniec gotowania kaszy wlewamy do niej rozrobiony budyń i energicznie mieszamy przez około dwie minuty. Kiedy kasza trochę ostygnie, blendujemy ją wraz ze śmietanką kokosową na gładki krem.
Wykładamy krem na podpieczone brownie. Wkładamy całość do lodówki. Do przygotowania karmelu będziemy potrzebowali jednej szklanki daktyli. Daktyle najpierw należy zalać wrzątkiem i odstawić na piętnaście dwadzieścia minut. Po tym czasie blendujemy je na karmel. W razie potrzeby dodajemy odrobinę mleka. Po przestygnięciu smarujemy nasze ciasto karmelem i dekorujemy orzechami ziemnymi. Gotowe. Przyznacie, że całość wydawała się trudniejsza niż rzeczywiście była. Mamy nadzieję, że nasz słodki przepis przypadnie Wam do gustu i zapewniamy, że mamy tego dużo więcej. Do zobaczenia kolejnym razem.